O błogosławionym Czesławie usłyszałem przypadkiem, będąc ze znajomymi w Kamieniu Śląskim. Tam oglądaliśmy okolice i, i kościół. I oprowadza tam nas zakonnik i mówił właśnie o Jacku Odrowążu, który tam jest patronem. No i też wspomniał o błogosławionym Czesławie. Błogosławionego Czesława można naśladować no, pobożnością, jaką on służył, uczciwością, taką rzetelnością do no, wykonywanej pracy, na przykład tutaj dla Kościoła, prawdomównością, no i taką, taką pokorą wobec znajomych, kolegów, księży, parafian.
Bóg miłosierny daje odkupienie. Bóg miłosierny daje odkupienie. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie, Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho na głos mego błagania. Bóg miłosierny daje odkupienie. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci ze czcią służono. Bóg miłosierny daje odkupienie. Pokładam nadzieję w Panu, dusza moja pokłada nadzieję w Jego słowie. Dusza moja oczekuje Pana. Bardziej niż strażnicy poranka, niech Izrael wygląda Pana.
Bóg miłosierny daje odkupienie. U Pana jest bowiem łaska, u Niego obfite odkupienie. On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów. Bóg miłosierny daje odkupienie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg miłosierny daje odkupienie. Umiłowani, zgromadziliśmy się tu w kaplicy, aby rozpocząć tą drugą stację ostatniego pożegnania naszego brata Zbigniewa. Trwajmy w ufnej modlitwie i błagajmy, by ten, który z samą miłością przebaczył mu wszelką słabość i grzech popełnioną z ludzkiej ułomności, by umarły dla świata, a dla niego żył na wieki. Trwajmy w ufnej modlitwie za tych, którzy są pogrążeni w smutku i żałobie. Niech pociecha płynąca z wiary będzie dla nich siłą we wszelkich przeciwnościach, a my, polecając naszego drogiego brata, we wspólnym śpiewie prośmy, by dobry Pan obdarzył go łaską wiecznego szczęścia. Dziś moją duszę w ręce Twe powierzam, mój Stworzycielu i najlepszy Ojcze. Do domu wracam, jak strudzony pielgrzym, a Ty z miłością przyjmij mnie z powrotem. Stanę przed Stwórcą i przed moim Bogiem. On mnie z miłości wezwał do istnienia. Tchnął swego ducha, stworzył na swój obraz. Jak własne dziecko znał mnie po imieniu. Dziś moją duszę w ręce Twe powierzam, mój Stworzycielu i najlepszy Ojcze. Do domu wracam, jak strudzony pielgrzym.
A Ty
Przyjmij mnie z powrotem. Wstyd mi ogarnia, że przed Tobą stanę, tak niepodobny, Boże mój, do Ciebie. Nie karz mnie za to zbyt surowym sądem. Rozpoznaj, Ojcze, swoje dziecko we mnie. Dziś moją duszę w ręce Twe powierzam, mój Stworzycielu i najlepszy Ojcze, do domu wracam, jak strudzony pielgrzym, a Ty z miłością przyjmij mnie z powrotem. Tułaczka moja już dobiegła kresu, dla moich oczu słońce ziemi zgasło. W Tobie, mój Panie, znajdę pokój wieczny. Ty będziesz dla mnie niegasnącym światłem. Dziś moją duszę w ręce Twe powierzam, mój Stworzycielu i najlepszy Ojcze, do domu wracam, jak strudzony pielgrzym, a Ty z miłością przyjmij mnie z powrotem. Drogi bracie, Wszechmogący Bóg odrodził Cię z wody i Ducha Świętego. Niech zatem teraz rozpocznie to dzieło, które rozpoczął na Chrzcie Świętym. Miłosierny Boże, Tobie polecamy naszego brata Zbigniewa i prosimy, obdarz łaską życia wiecznego tego, który ufał Tobie. Niech Twoja miłość przygarnie go, aby w radości życia wiecznego mógł się cieszyć z tymi, którzy poprzedzili go do niebieskiej Ojczyzny. A wszystkim tym, którzy pozostają w smutku i żałobie, szczególnie polecam Twojej miłości tatę, siostrę i wszystkich Was bliskich. Daj pociechę płynącą z wiary i nadzieję życia wiecznego, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek Racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Poznaję bowiem nieprawość moją.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci.
Zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. A każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. A każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki.
Umiłowani, wypełniając chrześcijański obowiązek grzebania prochów ludzkich, z wiarą błagajmy dobrego Boga, dla którego wszystko żyje, aby naszego brata wskrzesił w chwale, kiedy przyjdzie powtórnie. To nasz Pan powiedział: nie lękajcie się, nie bójcie się, jam zmartwychwstanie i życie, a każdy, kto wierzy we mnie, będzie żył. Dlatego umocnieni tymi słowami w ufności wierze, prośmy za naszego brata.
Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza. Pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią Zbigniewa. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia. Obdarz naszego brata życiem wiecznym. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym. Wprowadź naszego brata do nieba. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty obmyłeś naszego brata wodą chrztu i w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś go Duchem Świętym. Przyjmij go do grona swoich wybranych. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty posilałeś naszego brata najświętszym ciałem i krwią swoją. Daj mu udział w uczcie Twojego Królestwa. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci świętej pamięci Zbigniewa. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego. Wysłuchaj nas, Panie.
Umiłowani, jeszcze raz zjednoczeni z wszystkimi tymi, którzy poprzedzili nas do niebieskiej Ojczyzny, z ufnością, wiarą polecajmy naszego Zbyszka i w jego intencji wołajmy tymi słowami, których nauczył nas nasz Pan. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wszechmogący Boże, Ty przez śmierć krzyżową Twojego Syna Jezusa Chrystusa zwyciężyłeś śmierć naszą, a przez chwalebne zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie nieśmiertelne. Wysłuchaj nasze prośby za Twojego sługę Zbigniewa, który umarł w Chrystusie i z ufnością oczekuje zmartwychwstania.
Spraw, aby Zbigniew, który na ziemi poznał Ciebie przez wiarę, nieustannie chwalił Ciebie w niebie, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Niech was umocni Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania. Amen. Niech Bóg udzieli przebaczenia grzechów wszystkim zmarłym. Amen. Niech da nam szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał. Amen. Was wszystkich tu zgromadzonych, aby pożegnać naszego brata Zbigniewa, niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Drogi bracie, niech dobry Pan da Tobie pić ze źródła wody życia. Pamiętaj, człowiecze, prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan wskrzesi cię w dniu ostatecznym, kiedy powtórnie przyjdzie w chwale. Pozwólcie, moi drodzy, że jeszcze tylko na koniec w imieniu najbliższej rodziny, taty, siostry, ale także i serdecznych przyjaciół, którzy ich wsparli w tym bardzo trudnym doświadczeniu. W imieniu nas, także pasterzy, bo przecież Zbysiu od tak dawna posługiwał w naszej parafii jako kościelny i za to należy mu się też z naszej strony ogromna wdzięczność. Naprawdę cudownie było poznać tego cudownego człowieka, takiego pełnego ciepła i empatii, dlatego w imieniu nas chcemy Wam serdecznie podziękować za tą obecność, za wspólnotę modlitwy i wiarę. Pamiętajmy o jednym, że wszystkie drogi zmierzają ku temu, by zasnąć w Panu. I tak się stało też z Zbigniewem. Odszedł zupełnie spokojnie, w nocy, w swoim łóżku. Widać było po twarzy, że nie cierpiał, bo nie było żadnego grymasu. Śmierć przyszła nagle. Ale to bezwątpliwie także i tęsknota była przyczyną tego wszystkiego, bo zawsze za swoją Edytą bardzo mocno tęsknił. I niech ta nadzieja, siostry i bracia, zawsze w nas budzi takie, takie poczucie doświadczenia, że to, co najważniejsze w życiu, to to, by starać się spełniać w tej dobroci codzienności. Tak jak właśnie on to czynił. Poprzez posługę, poprzez to oddanie, poprzez tą wierność. Wiadomo, no nikt nie jest wolny od jakichkolwiek błędów i słabości, ale przecież nie to jest najważniejsze, bo przecież to, co pozostaje w nas i z nami, to przede wszystkim pamięć dobroci, radości tego wszystkiego, co wnosił w naszym, w nasze życie. Tak jak to pięknie przedstawia to zdjęcie, myślę, że warto mu się przyjrzeć, tak jak to Zbyszek, wiecznie uśmiechnięty, zadowolony i po prostu czyni wobec nas jeden ten gest. Do zobaczenia.
I abyśmy zawsze go takiego właśnie w swojej pamięci nieśli, jako pełnego ciepła, wigoru i takiej naprawdę ogromnej radości człowieka. Z mojej strony chcę podziękować Tobie, Zbyszku, za, za Twoją posługę i za Twoją wierność. W imieniu nas kapłanów, w imieniu y, kościelnych, w imieniu Caritas, w imieniu tych wspólnot modlitewnych, którym byłeś tak bardzo oddany, jak męska modlitwa różańca, jak godzina Bożego Miłosierdzia. Naprawdę na wielu, wielu polach starał się działać. I to było naprawdę w nim też niezwykłe. Bez żadnego wysiłku podejmował różnego rodzaju wyzwania i obowiązki. Mimo tego, że czasami, jak mówię, no, zdarzało mu się mylić. Ale no, tak to bywa. No, zawsze przestraszony niepotrzebnie. Pamiętaj, Zbyszku, byś i tam w kraju, przy Ojcu naszym też dzielnie służył, tak jak nam służyłeś. I za to Ci dziękuję. To, co musimy zrobić na koniec, siostry i bracia, to złożyć prochy naszego brata w grobie. Ale jeszcze raz warto przypomnieć te ważne słowa Pana. Jam zmartwychwstanie i życie, a każdy, kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie na wieki. Dlatego módlmy się za niego, a jego prochy powierzmy ziemi. Serdeczna Matko, opiekunko ludzi, niech cię sierot do litości wzbudzi. Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy, zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy. Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy, zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen. Jeszcze raz wszystkim wam z tego serca wielkie i serdeczne Bóg zapłać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.